Najtrudniejsze w tym zadaniu czwartym są chyba rysunki, ale już mamy sobie przerysowany ten rysunek, jakaś taka gwiazdka składająca się z trójkątów, tak moglibyśmy to powiedzieć. Tu warto zauważyć, że składa się ona z czterech identycznych trójkątów prostokątnych. To wystarczy, że policzymy sobie pole tylko jednego trójkąta, a na koniec pomnożymy razy cztery, bo są cztery trójkąty, więc P trójkąt równa się. I teraz podstawa tego trójkąta to są te podstawy, one mają po pięć centymetrów, czyli pięć razy, a wysokość, wysokość ma u nas dziesięć. To są nasze wysokości, więc możemy sobie dorysować wszędzie tutaj, o zobaczcie, kąty proste powinny być. I teraz wpisujemy sobie dziesięć przez dwa, skracam sobie jeden, pięć, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Wymiar był centymetr kwadratowy, więc pole figury to cztery takie pola trójkątów. Pole figury cztery razy tam nam wyszło dwadzieścia pięć, czyli pole figury równa się sto i wymiar centymetra kwadratowego. I mamy odpowiedź w podpunkcie B. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i zaraz podpunkt C.